W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Czcigodni bracia w kapłaństwie na czele z księdzem proboszczem, księdzem kanonikiem, drogie siostry zakonne, bracia i siostry, wspólnoto parafialna parafii świętego Zygmunta, ale nie tylko. Wszyscy bracia i siostry zebrani na tej uroczystej, odpustowej Eucharystii w święto świętego Stanisława, który z woli Boga i gorliwości ludu tej ziemi stał się w przedziwny sposób patronem tego miejsca, patronem tego kościółka. Ta pieśń na początek Eucharystii Gaude Mater Polonia, raduj się Matko Polsko, jedna z najstarszych pieśni w naszej ojczyźnie, przywołuje nam kontekst tego, który jest patronem naszej ojczyzny i dzisiaj przez nas przywoływany i czczony, świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Historia jego życia odsyła nas do początków historii państwowości i chrześcijaństwa w Polsce. Pierwszy święty, święty Wojciech, a zaraz po nim pojawia się w katalogu świętych patronów naszych właśnie on, święty biskup, urodzony około roku tysiąc trzydziestego, Jak podają kroniki, w tysiąc siedemdziesiątym został biskupem, z niewiadomych przyczyn dopiero dwa lata później objął uroczyście ingres w katedrze krakowskiej na Skałce. My stajemy tutaj, podczas gdy właśnie tam na Skałce celebrowana jest Najświętsza Ofiara również jako wspomnienie, świętowanie tego wspaniałego patrona naszej ojczyzny. Jak wiemy, historia nam przekazuje, a szczególnie Wincenty Kadłubek, ale również Gall Anonim i inni kronikarze tamtego czasu, święty Stanisław miał się przeciwstawić królowi Bolesławowi Śmiałemu za jego niemoralne uczynki, za jego krwawe rozprawianie się z tymi, których uznawał za winnych. Nie będę na razie wchodził w kontekst tej historii. I właśnie z powodu głoszenia prawdy, odważnego mówienia nie władcy, został z jego nakazu podstępnie zabity, jak większość kronikarzy podaje, najprawdopodobniej w czasie sprawowania Eucharystii. Dziękujemy Bogu za dar tego świętego patrona naszej ojczyzny, który niewątpliwie towarzyszył nam przez dzieje. Dziękujemy również za jego wstawiennictwo nad waszymi rodzinami, nad tą ziemią. Zawierzamy naszą ojczyznę, zawierzamy nasze rodziny, naszą parafię. Prosimy o wszelkie łaski, szczególnie w tym roku, w którym parafia świętego Zygmunta przeżywa roczne misje ewangelizacyjne. Prosimy, aby w to pięćsetlecie erygowania tej parafii, a zatem można rzec by również początków społeczności łosickiej. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia w pierwszy dzień tygodnia byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali, rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie rozpoznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty chyba jesteś jedynym z przebywających. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, W trzecią niedzielę wielkanocną, a takowa jest dzisiaj, czytane jest to piękne opowiadanie z ostatniego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Tłumacze nadali jemu tytuł Uczniowie z Emaus. Nie chodzi o dwóch apostołów. Imię, które się pojawia u jednego z nich, Kleofas, nie występuje w katalogu imion wymienianych w Ewangeliach. Ale wiemy, że wokół Jezusa, oprócz dwunastu apostołów, którzy z Nim byli stale, gromadziło się wielu tak zwanych uczniów, którzy byli często, aczkolwiek nie zawsze, którzy nie zostawili na stałe swoich domów, swoich pól, ale z wielką sympatią, nabożnością przychodzili do Jezusa, a ten, widząc ich wiarę, nawet dawał im charyzmaty i rozsyłał po dwóch, by przygotowywali dla Niego miejsca, do których sam przyjść zamierzał. Można by zatem powiedzieć, że ci dwaj apostołowie, ci dwaj uczniowie byli kimś takim jak ty, bracie i siostro. To nie byli ci, o których mówimy, że byli pierwszymi apostołami. Uświęć te dary mocą swojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Ze świętym Stanisławem, biskupem męczennikiem, ze świętym Zygmuntem, patronem naszej parafii, z błogosławionym Janem Pawłem drugim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pani na jego ucztę.
Msza święta za zmarłego byłego proboszcza naszej parafii sprawowana będzie o godzinie osiemnastej. Piątek, trzynastego maja, nabożeństwo fatimskie po mszy świętej o godzinie osiemnastej. Za wygłoszone Słowo Boże, za to piękne kazanie. Ja osobiście jestem też wdzięczny za to, że wspomniał księdza pułkownika Żarskiego, mojego przyjaciela, z którym razem byliśmy wikariuszami przez cztery lata w Garwolinie. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim księżom na ręce księdza wicedziekana, księdza Tadeusza, za to, że przybywając tu do nas, wspierają nas i swoją obecnością, i swoją modlitwą, i pomocą konkretną w konfesjonale, udzielając Komunii Świętej i w ten różnoraki sposób. Dziękuję wszystkim, chórowi parafialnemu za ten piękny występ. Dziękujemy panu Romanowi.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać świętą tajemnicę ciała i krwi Twojej, abyśmy
Ojcze nasz, miłość daj, odnów Kościół Twój. Poślij nam słowo Twe, by zjednoczyć nas. Swego Syna daj, ześlij Ducha nam, aby każdy w sobie nowe życie miał. Święć się imię Twe, niech Twa wola spełni się, niechaj Twe królestwo będzie pośród nas. Słowo zrodzone z dziewicy, mocą ducha niech uczyni Kościół z nas. Ojcze, objaw chwałę Twoją, pozwól przyjąć nam Twój dar. Słowo zrodzone z dziewicy, mocą ducha niech uczyni Kościół z nas. Ojcze, objaw chwałę Twoją, serce nowe nam daj, pozwól przyjąć nam Twój dar. Ojcze nasz, miłość daj, odnów Kościół Twój. Poślij nam słowo Twe, by zjednoczyć nas, aby moc dać tym, którzy przyjmą je, aby każdy synem Boga stać się mógł. Uwielbiamy Cię, Zbawcę dajesz nam, godzien Odkupiciel, przyjąć cześć i moc. Słowa Pańskiego słuchajmy, na odległych krańcach ziemi głośmy je. Nieśmy światło narodom, by przyjęły Ojca dar. Słowa Pańskiego słuchajmy, na odległych krańcach ziemi.